W moim poradniku ten będzie dużo jaśniejszy, będzie widać. Tutaj pomieścimy teraz yy, jak poradnik, jak robić zbroję w Gothicu i moje teksturki. Dobrze? To zaczynamy. Zaczniemy od Gomana, bo to prostsze. Wchodzimy najpierw w Gomana, bierzemy datę, open, wybieramy folder z zainstalowanym Gothiciem, czyli mój komputer, ja mam go na dysku C, programy Files, tam gdzie ja go oczywiście mam, Jowot i teraz słuchajcie, Gothic dwa złota edycja, data i plik textures V D F. Dobra, jak widzicie, mam tu różne teksturki. I jeszcze wspominam, że do y, tworzenia takiej zbroi potrzebny jest Goman i GIMP. Y, proszę tutaj GIMP, a tutaj Goman. To proste. Wystarczy wpisać na przykład Goman Download, GIMP dwa Download i już macie. Dobra, ja poszukam jakiejś teksturki i zaraz wracam. Ok, w moim przypadku to jest yy, taki pancerz farmera. Właściwie strój farmera. Kopiujemy ten, eksportujemy ten plik najlepiej na pulpit, tam e, najlepiej na pulpit. Ja mam do tego specjalny folder w formacie, uwaga, B M P lub J P G. Dobra. Eksportujemy y, to do tego folderu i, najlepiej, i schowamy, chowamy Gomana. Teraz otwieramy Gimpa. Otwórz pulpit, tam gdzie mamy y, to zapisane. No dobra, mamy. Ja na przykład sobie zrobię, yy, na przykład wytnę tu i wytnę tą marynarkę. Wybieram zaznaczenie ze ścieżki, no ja to sobie zabarwię. Barwienie. I zrobimy to o takie. Proszę. Mamy zielony. Mi się więcej nie chce robić, dlatego jak kończymy, to klikamy zapisz. Możemy wyłączyć Gimpa. Teraz wchodzimy do Gomana. Bierzemy datę, tym razem open, ale wchodzimy tam, gdzie mamy zapisane to, czyli w tym folderze, folderze albo na pulpicie. Wybieramy format B M P taki, jaki był. Klikamy. I teraz uwaga, na chwilę przybliżę kamerę, będzie trochę nierówno.
Trzecią opcję. Pojawi się takie coś. Tutaj się takie coś pojawi. A to to po prostu klikamy OK. Jeśli pojawia się literka E obok tekstury, to znaczy jest gotowa i, i wepchnięta do gry. Czyli wyłączamy. Jeszcze pokażę Wam efekt końcowy. I przy okazji tekstury. I sorry za tego palucha w części filmu. Yy, przepraszam bardzo. Nie ujmujcie tego przy subskrypcji i komentarzy. Bardzo bym o to prosił. Po, możecie też w komentarzach podać mi linki do waszych yy, filmów lub podać po prostu nazwę, albo jakim jesteście autorami, to ja wejdę na wasze film, filmiki i dam wam suba. A ja proszę o komentarze, suby i różne inne rzeczy, takie jakie możecie. Dobra, moje tekstury to jest twarz Geralta. Ściągnąłem od pewnego gościa. Tu taką mamy, pancerz Wiedźmina przy okazji. Dobra, tu mam jeszcze przy okazji pancerz Korangara. Piszę sobie kod, kod na zbroję. Filmuję i mamy tak. Złoty pancerz Paladyna. Zbroja asasyna. Yy, arcy, yy, legendarną zbroję maga wody. Tu mamy taki robiony na szybko pancerz yy, yy, najemnika. Tu mamy pancerz rycerza. Bardzo starannie go robiłem. Zbroja z, pa, z, pa, z płytek pancerza. Tu średni pancerz, robiłem go do poradnika, ale głupio wyszedł. Tamten lepszy, co teraz zrobiłem. Tu, to, to, tu co pokazywałem, to jeszcze pokażę wam ten strój farmera, jak wyszedł. Mm, gdzie go mamy? O tu. Proszę, mamy zielony kubraczek. Dobrze. Nie wiem, co jeszcze pokazać. Yy, kiedyś spróbuję wsadzić taką moją paczkę, w której są po niektóre tekstury. Kilka ich tu jest. Więc dobrze, dziękuję za oglądanie, proszę o suby i inne rzeczy, komentarze tym bardziej. Żadnych durnych komentarzy, że czegoś nie zrobiłem, dobrze? Dziękuję bardzo.